Przed erą koronawirusa wirusy wydawały się jedynie zagrożeniem dla krajów trzeciego świata. Niemniej jednak teraz wszystko zmieniło się o 180 stopni. Zagrożenie stało się realne. Jak zatem zadbać o swoją naturalną odporność? Jak przeciwdziałać infekcjom wirusowym i bakteryjnym? Co osłabia naszą odporność? O tym w dzisiejszym odcinku. Stosowanie probiotyków, czyli bakterii, które oddziaływują pozytywnie na naszym zdrowie, jest jednym z podstawowych sposobów naturalnego zwiększenia odporności. Bakterie probiotyczne zasiedlają nasze jelita, blokują w nich dostęp dla patogennych drobnoustrojów. Stosowanie probiotyków chroni przed infekcjami i niweluje ryzyko wystąpienia dysbiozy, czyli braku naszej naturalnej flory bakteryjnej. Najczęściej występującymi szczepami dostępnymi w produktach probiotycznych w bakteriach są szczepy z rodzajów Lactobacillus i Bifidobacterium. Wolne rodniki i stres oksydacyjny to główne składowe niszczące naszą odporność. Aby im przeciwdziałać, należy spożywać produkty bogate w antyrodniki, czyli inaczej antyoksydanty. Należą do nich m.in. witamina C. Aktywuje przeciwciała, działa przeciwzapalnie, antyoksydacyjnie. Źródła to czarna porzeczka, papryka, brukselka czy szpinak. Pamiętajmy, bo to bardzo ważne, nie ma czegoś takiego jak lewoskrętna witamina C. Następnie witamina D, którą w naszym klimacie należy suplementować od września do kwietnia. Przez psychiatrów nazywana jest delikatnym antydepresantem. Witamina D zwiększa również odporność, ma korzystne działanie we wspomaganiu leczenia chorób wirusowych. Źródła to tłuste ryby morskie, jaja i sery. Witamina E ma również działanie antyoksydacyjne. Źródła to oleje roślinne, orzechy, nasiona dyni oraz słonecznika. Bardzo dobrym i sprawdzonym produktem zwiększającym naszą naturalną odporność i zawierającą większość substancji opisanych przed chwilą jest antygrypina. Jest to napój oparty o naturalne składniki takie jak czosnek, miód, imbir czy owoce o wysokiej zawartości substancji antyrodnikowych. Po lewej zobaczycie przepis na antygrypinę mojego autorstwa. Przetworzona żywność jest źródłem kwasów tłuszczowych typu trans. Są to najgorsze kwasy tłuszczowe działające na nasz organizm prozapalnie, obniżając odporność organizmu nie tylko na wirusy i bakterie, ale także zwiększając ryzyko kontuzji. Codzienna aktywność fizyczna sprzyja zwiększaniu się naszej odporności. Codzienny godzinny spacer sprzyja nie tylko naszej sylwetce, ale także naszemu systemowi autoimmunologicznemu. Należy jednak pamiętać, że treningi o zbyt dużej intensywności lub robione zbyt często mogą spowodować nagły spadek odporności. Brak odpowiedniej dawki snu, tak jak i duży i długotrwały stres, powoduje zwiększone powstawanie kortyzolu, czyli hormonu stresu. Zbyt duża ilość kortyzolu sprzyja obniżeniu poziomu odporności. Warto zatem zadbać o codzienny co najmniej 7-godzinny sen, a także o złagodzenie źródeł stresu. I na koniec Higiena, chociaż nie mniej ważna. Częste mycie rąk mydłem lub żelami antybakteryjnymi jest jednym z najważniejszych czynników zwiększających naszą szansę na brak kontaktu z wirusem. To właśnie kontakt rąk z ustami, nosem lub oczami jest najczęstszą przyczyną przeniesienia się wirusów lub bakterii. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a na Facebooku udostępniajcie. Dziękuję i do zobaczenia.